Spójrzcie, jaka wciąż sprawna. Jak dobrze się trzyma w naszym stuleciu nienawiść.
Jak lekko bierze wysokie przeszkody. Jakie to łatwe dla niej. Skoczyć, dopaść.
Nie jest jak inne uczucia. Starsza i młodsza od nich równocześnie.
Sama rodzi przyczyny, które ją budzą do życia.
Jeśli zasypia, to nigdy snem wiecznym. Bezsenność nie odbiera jej sił, ale dodaje.
Religia, nie religia, byle przyklęknąć na starcie.
Ojczyzna, nie ojczyzna, byle się zerwać do biegu.
Niezła jej sprawiedliwość na początek. Potem już pędzi sama. Nienawiść.
Nienawiść. Twarz jej wykrzywia grymas ekstazy miłosnej.
Ach, te inne uczucia, herlawe i ślamazarne.
Od kiedy to braterstwo może liczyć na tłumy?
Współczucie? Czy kiedykolwiek pierwsze dobiło do mety?
Zwątpienie. Ilu chętnych porywa za sobą? Porywa tylko ona, która swoje wie.
Zdolna, pojętna, bardzo pracowita. Czy trzeba mówić, ile ułożyła pieśni? Ile stronic historii ponumerowała?
Ile dywanów z ludzi porozpościerała, na ilu placach, stadionach.
Nie okłamujmy się. Potrafi tworzyć piękno.
Wspaniałe są jej łuny czarną nocą, świetlne kłęby wybuchów o różanym świcie.
Trudno odmówić patosu ruinom i rubasznego humoru krzepko sterczącej nad nimi kolumnie.
Jest mistrzynią kontrastu między łoskotem a ciszą, między czerwoną krwią a białym śniegiem.
A nade wszystko nigdy jej się nie nudzi. Motyw schludnego oprawcy nad splugawioną ofiarą.
Do nowych zadań w każdej chwili gotowa.
Jeżeli musi poczekać, poczeka.
Mówią, że ślepa. Ślepa? Ma bystre oczy snajpera.
I śmiało patrzy w przyszłość. Ona jedna.